Cześć kochani, dopiero się dzisiaj teraz z Wami witam. Jest 14:40, jest dosyć późno. Jak wspominałam wczoraj we vlogmasie, ja dzisiaj idę na 18 mojej siostry ciotecznej, właściwie kuzynki, która jest na 17 godzinę, a ja byłam w tej szkole dzisiaj, więc muszę teraz zmyć cały makijaż, robić od nowa, bo chcę się od nowa jakby wyszykować, mieć świeżo zrobiony makijaż. Muszę się ubrać, jeszcze nie wiem, w któryś z sukienek chcę iść, więc mam kolejny dylemat. Oprócz tego przychodzę tutaj do Was, żeby pokazać Wam ten prezent, który dla niej mam. Oprócz tego będzie miała jeszcze biżuterię i pieniążka, ale to chcę pokazać prezent, który ja jej zrobiłam i przygotowałam. Nie powiem do końca, że jest to prezent DIY, natomiast zainspirowałam się pomysłem z Instagrama i postanowiłam to odtworzyć mniej więcej. Ja już chciałam go wczoraj zapakować, żeby dzisiaj było szybciej, ale już nie mogłam Wam wczoraj tego nagrać, więc przychodzę teraz szybko, żeby po prostu Wam to pokazać. Na zasadzie, może będziecie chcieli się zainspirować, to Wam to pomoże, tak jak mówię, na 18 urodziny. Nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, czy będę coś jeszcze dzisiaj nagrywać. Natomiast teraz się odzywam, zaraz pójdę się wyszykować i może jeszcze przed wyjściem uda mi się coś odezwać. Także ja teraz sobie sięgnę po ten prezent i Wam pokażę go. Dobra, więc mam tutaj to. Jest to takie pudełeczko, które również będzie mogła sobie w jakiś sposób wykorzystać. Mięciutkie, materiałowe, pokryte takim futerkiem. I w to pudełeczko schowałam różne rzeczy. Gwiazdki będą do przyozdobienia na sam wierzch i do jednej rzeczy. I tutaj spód jest wypełniony bibułą białą, bo taka mi pasowała i rzeczy mi się przewracają, ponieważ były ładnie ułożone na zasadzie takiego kosza. Więc ja je po raz kolejny stąd wyjmę, żeby Wam pokazać, a później ułożę je od nowa. Mamy rozsypane takie cukierki, bo wiem, że moja siostra je właśnie lubi. Pokazuję Wam ten prezent teraz ze względu na to, że siostra wie jakby, że mam sobie ten malutki kanał, więc nie wiem, czy obejrzy, natomiast wiem, że ciocia zdarzy się, że ogląda, czyli jej mama, dlatego nie chciałam wcześniej pokazywać. Jest to taki prezent typowo osiemnastkowy, wiecie, że kończy to 18 lat, więc z tym ma się to wiązać. Nie taki jak na każde inne urodziny, więc mamy etopirynę. Może tutaj uda mi się wstawić jakby pomysł tego. Mam nadzieję, że zrozumiecie, jaki jest przekaz tego prezentu. Jest etopiryna i jest dopiska na ból głowy razem ze wstążką. Następnie mamy 5 drapek, które ludzie tam dają, na przykład totolotka, losy. Ja wzięłam 5 drapek i jest napisane na szczęście, taka przywieszka. Ja je wycinałam na normalnej kartce ozdobnymi Nożyczkami. Jest pieniążek, również zawinięty w taką wstążkę, jest napisane na rozmnożenie. Jest resztka wstążki do zawiązania. Jest malutki alkohol z napisem 100 lat. Jest świeczuszka, gwiazdka, bo w klimacie świątecznym, bo ma w grudniu urodziny, z napisem, już nie pamiętam, na miły nastrój. Herbatka na przyjemne wieczory. Czekolada na osłodę, kinderki też również świąteczne, bo tak w grudniu wypadło. I smoczek na przyszłość. I tutaj mi zostaje wypełnienie i cukierki. Tak wygląda ten prezent osiemnastkowy dla niej. Tutaj będę go zawijać w taki celofan. Postawię sobie to tak podstawą na celofonie i zawinę do góry. Jak to Ula Pedantula, dajcie znać, czy oglądacie, pokazuję. W cukierek. Posłużę się jej określeniem. Tak właśnie to zapakuję. Do tego będą jeszcze te dwie srebrne gwiazdki i przewiążę to tą wstążką. Mam nadzieję, że to mi wyjdzie. Jeszcze do tego będzie oczywiście kartka osiemnastkowa z życzeniami, na których się podpiszę. I tak będzie wyglądał prezent właśnie dla niej. Kilka z tych rzeczy jest z Pepco, więc można po prostu zasugerować się, że można sobie zrobić prezent używając rzeczy z Pepco. Ale takie rzeczy też znajdziecie w sklepach typu Home and You i jakichś takich innych domowych sklepach. Więc ja uciekam się ogarniać, związuję włosy od nowa, zdejmuję ten naszyjnik reniferek, bo chyba raczej w nim nie będę. Kolczyki reniferki też mam, więc zdejmuję. I się zabieram właśnie do... Taki trochę gadankowy dzisiaj vlog. Vlogmas. I się zabieram właśnie do ogarniania. Wczoraj otworzyłam pierniczki, bo już nie mogłam wytrzymać i się dowiedziałam, jaką mam foremkę, ale tego Wam jeszcze nie zdradzę. Pierniczki będziemy robić jakoś na dniach. Może w poniedziałek lub we wtorek, ponieważ jutro też mam tą szkołę. I w ogóle a propos tej szkoły, to mam na jakby roku, w klasie, w grupie, nie wiem jak to powiedzieć, taką panią, która robi swoje naturalne kosmetyki pielęgnacyjne i z okazji Mikołajek przyniosła każdej z nas taki malutki kremik, ochronny, delikatny, naturalny i w 80% ekologiczny, tak powiedziała ta pani. Nie ma jakiegoś takiego drażniącego zapachu, taki zwykły, delikatny i taki słoiczek cały jest napakowany, więc ja sobie będę go chyba testować, chociaż mam jeszcze w tej chwili inne kremy, ale ze względu na to, że są to takie naturalne produkty, to pani mówiła, że mają po prostu one krótszy czas zużycia, więc, znaczy termin przydatności w sensie, więc będę musiała go zużyć dużo szybciej niż na przykład kremy, które mam dotychczas takie kupione w drogerii. Dobra, bo rozgadałam się, a czas ucieka. To pa!
Zobaczcie, ja się maluję, a tu przyszedł się przytulić. O. Jest za 15 16, więc mam jeszcze chwilę czasu. Nie maluję się, ale cienie mnie denerwowały, bo nie, bo mi się tak brzydko zrobiły i musiałam ratować sytuację, ale się udało, więc kończę malować. Cio? Mój malutki. Słuchajcie, wybrałam się. Prezent wygląda tak. Zrobiłam zdjęcie, finalnie Wam pokażę, gdzieś je tutaj wstawię, bo jest już właśnie przed 17, więc idziemy. I tak zawinęłam w telefon, dodałam dwie gwiazdki, dodałam kartkę z osiemnastką i myślę, że będzie git. Więc ja już się odezwę do Was później, jak wrócę, więc ten vlogmas się pojawi trochę później. No to raczej nie nagram urywków tam, bo po prostu może sobie ktoś tego nie życzyć, więc odezwę się do Was, jak wrócę do domu. Dobra, słuchajcie, ja już wracam, jest po 21:30. Jest mega zimno, nie mam czapki, nie mam rękawiczek i zimno mi jest mega. Ogólnie jestem mega śpiąca, spałam dzisiaj jakieś 5 godzin, nie no może 6. W każdym bądź razie jestem mega śpiąca, a jutro jeszcze idę do tej swojej szkoły, więc spadam do domu. Tego vloga Wam dzisiaj opublikuję mimo wszystko. Wiem, że pojawi się bardzo późno. Odezwę się jeszcze do Was, żeby zakończyć go już jak będę w domu, ponieważ jeszcze czeka Karmel na mnie, aż wyjdę z nim. Więc lecę do domu. Dobra, kochani, ja już jestem w domu. Finalnie byłam ubrana w taki sweterek czarny z białym koszulowym, kołnierzykiem i takie białe rękawy. Do tego miałam rurki w paski, w sensie czarno-białe paski. Ja będę się z Wami żegnać. Postaram się jeszcze dzisiaj zmontować tego vlogmasa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast raczej go opublikuję dziś niż jutro, ponieważ jutro też idę do tej szkoły, jak już wspomniałam wcześniej, więc nie bardzo będę miała czas. No i cóż, jeżeli ten vlogmas się Wam podobał i prezent, pomysł na prezent osiemnastkowy, który Wam pokazywałam, to zostawcie pod filmem łapkę w górę. Muszę Wam powiedzieć, że siostra bardzo się ucieszyła z tego prezentu i był to raczej humorystyczny prezent, więc bardzo jej się podobało. Dajcie znać, czy może już kiedyś zdarzyło Wam się dawać taki prezent osiemnastkowy, a może macie dopiero w planach coś takiego. Więc, tak jak mówiłam, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem. Bardzo dziękuję za oglądanie tego vlogmasa. No i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!